Halo, tutaj Antologia Momio. Dzisiaj nowy odcinek <clears throat> degustuję i testuję. A w dzisiejszym odcinku będę testować Oreo, no do góry nogami, Oreo Blackpink. Jest to, to nie jest ten taki smak, gdzie jest ten taki różowy biszkopt i czarny krem, tylko to jest jakiś, nie wiem, jagodowy chyba. To jest kod do zeskanowania, więc jak będę otwierać, to chyba tą stroną, żeby nie zniszczyć, bo chcę go zeskanować później. No. Tak się prezentuje ciastko. I ogólnie szkoda, że w tamtym sklepie, w którym byłam, nie było, nie było w tych takich kartonikach, bo wtedy jest też fotokart, ale niestety nie było. No, więc kupiłam takie coś jeszcze o takim smaku chyba zwykłym, takim jagodowym, a nie takim tym specjalnym. Ale trudno, tak się prezentuje to ciastko. Ma taki fioletowy krem w środku. Zapach jagodowy właśnie. Znaczy bardziej taki sztuczny jagody niż prawdziwy, ale wiecie o co chodzi. Smak. Mmm, dobra. Ten smak e, jagodowy jest bardzo intensywny w ogóle. Chyba są takie zwykłe jakieś Oreo jagodowe, tak mi się wydaje. Chyba nie zrobili specjalnie jagodowego dla Blackpink. Więc w sumie... O! Otworzyłam Oreo w ogóle, to chyba po raz pierwszy mi się udało w życiu. Zawsze jakieś komplikacje były, a tutaj się samo otworzyło. No, słuchajcie. Niestety, ale no wiadomo, lepiej by było kupić tą specjalną edycję. Dosłownie e, różowo-czarną ciastka. No ale jej nie było, więc mam tą.
I chyba jedyna taka specjalna rzecz, co tutaj wiecie, to że ma ten kod Q R, który nie wiem, do czego w ogóle prowadzi. I, e, no i logo Blackpink. Ale oczywiście nie narzekam. W ogóle się nie spodziewałam, że dorwę te ciastka, więc no zawsze coś. I jeszcze chcę sprawdzić, dokąd prowadzi ten kod, więc to później sprawdzę. Ale on jest coraz więcej, nie mogłam go zeskanować. Ale jak się uda, to dam wam chyba, z-, no to zależy, co to będzie, bo jak to nie będzie coś ciekawego, to, to nie dam wam znać, ale jak będzie coś ciekawego, to wam dam znać. Dobra, ciastka oceniam. dziewięć na dziesięć, jeden punkt odejmuję, bo to chyba nie jest ten specjalny smak Blackpink. Um, ale jest bardzo dobry, więc dziewiątka zostaje. No. To na razie, pa!
In Chinese，你是不是傻？你是不是傻？